Hej, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Jak widzisz, jesteśmy na dworze, bo od dzisiaj zmieniamy nieco format prowadzenia tego vloga. Przez ostatnie bardzo długie dni, bo było to chyba aż sto szesnaście odcinków z tego co pamiętam, nagrywałem to raz na dworze, raz w pokoju, raz gdziekolwiek indziej, jeżeli nie było mnie w domu. Ale co było złego w tym? Przede wszystkim sama forma prowadzenia. Miał być to vlog, a wychodziły zwykłe odcinki, które były jakkolwiek edukacyjne i od dzisiaj właśnie postanowiłem to zmienić. Jesteśmy na dworze, od razu ustaliłem sobie nowy cel, czyli spacery z rana, od razu po przebudzeniu. Może nie tak od razu, bo jeszcze biorę zimny prysznic z rana, ale still. Dlatego od dzisiaj będzie to już taki rzeczywisty vlog. Co robię, jak robię, może jakieś tam małe wskazówki, czyli też będzie edukacyjnie, ale jednak forma będzie taka, że będzie to vlog całego dnia, a nie tylko w połowie albo pod koniec mówię, że można robić to i to, tak i tak. Czyli nie będzie tylko edukacja, będzie moje życie. Aby jakoś to oddzielić od tego, co było wcześniej, mogłeś zauważyć, bądź mogłaś, że na początku już nie ma tego białego tła, w sensie białego obrazka. Jest czarny. Dokładnie taki sam ustawiłem sobie na LinkedInie, bo wczoraj zmieniałem trochę profil. Będzie to taka, odzwie- może nie odzwierciedlenie, po prostu łatwo będzie można dzięki temu odróżnić, które vlogi, odcinki były wcześniej w tym formacie niewlogowym, a które będą w formacie vlogowym. Tak sobie pomyślałem i zrobiłem. A w jakim miejscu w ogóle się znajduję? Bo to też może być bardzo ciekawe. Jestem na łąkach, są to łąki obok mojego domu. Dalej jest las przede mną. Tam jest las. Jest to trochę dalej i dzisiaj raczej nie będę tam iść, bo będzie to taki bardziej krótki spacer. Jeszcze mam dzisiaj parę rzeczy do zrobienia, między innymi pisanie do ludzi na LinkedInie, ale to Ci pokażę. I też chcę zobaczyć, gdzie to jest. O, tutaj jest taki mały domek i chcę zobaczyć, co to jest. Bo w tym miejscu, o, jest ciągle taka droga, która idzie aż od gdzieś tam od miasta. I jest to od ponad roku, dawno mnie tu nie było, nie chodziłem na spacery i od dzisiaj chcę właśnie zacząć. Jak wspominałem, ustaliłem sobie cel. Na początek jest to cel codziennie wychodzić na spacer z rana i będzie to przez tydzień. Co będzie później, zobaczymy po tygodniu, bo też cele są po to, aby je zmieniać. W sensie, jeżeli coś robisz, widzisz, że nie daje to zamierzonych efektów, to to zmień. Ewentualnie jakoś przekształć, usuń, whatever. Zmiana w życiu jest kluczowa. Tak doszedłem do tego wniosku właśnie wczoraj, jak postanowiłem, że od dzisiaj będzie zmiana formatu prowadzenia tego vloga. I co jest ważne, nie bój się tego. Zmiana jest na naturalną koleją rzeczy w życiu ludzkim. Po prostu wszystko się zmienia. Jeżeli się rodzimy, to W ciągu całego życia będzie tyle zmian, że nie będziesz w stanie sobie tego nawet wyobrazić. To jest mój cel na teraz. Możesz się jeszcze zastanawiać, dlaczego w ogóle wybrałem spacery i dlaczego taki krótki okres czasu. Przede wszystkim chcę zobaczyć, jak będzie mi się spacerować z rana. A dlaczego spacery, a nie na przykład bieganie? Bo jeszcze nie jestem przekonany do biegania, ze względu na to, że nie mam zbyt dobrej kondycji, nie czuję jeszcze fanu, po prostu. Nie czuję fanu z tego, że biegam. A spacerując mogę sobie pooglądać fajne, ładne widoki. Kiedyś spacerowałem z rana, poszedłem sobie tak o szóstej, coś takiego i zobaczyłem sarnę. Później poszedłem następnego dnia, wziąłem aparat i zrobiłem zdjęcia sarny o szóstej rano na spacerze. O tak o. Także jestem już w domu i wykonuję zadanie z Heyedu. A mianowicie jest to napisanie do dziesięciu osób z LinkedIna, które mają powyżej tysiąca followersów, po to, aby uzyskać jakąkolwiek odpowiedź. Na tę chwilę napisałem do trzech osób, z czego Bogusz Pękalski i Mirek Burnejko nie mają możliwości napisania wiadomości, dlatego trzeba połączyć się i tam dodać taką notkę. Ku mojemu zaskoczeniu mam aktualnie dwa połączenia. Wiadomo, nie prowadziłem LinkedIna wcześniej, więc dopiero zaczynam. Jednym z tych połączeń jest Mirek Burnejko. Dla mnie ogromne zaskoczenie, naprawdę. Jakby jestem bardzo zaskoczony, bardzo zadowolony, że coś takiego w ogóle jest. W sensie jest. Bardzo mnie to cieszy i bardzo motywuje do działania, że nawet taki Mirek Burnejko, którego jestem naprawdę ogromny, ogromnym fanem, połączył mnie na LinkedInie. Wow. Mały update, jeżeli chodzi o pisanie. Napisałem do czterech z dziesięciu osób. Zaraz Ci pokażę w ogóle cały skrypt, który wykorzystywałem do tego. I zaraz siłownia, a później wracam do pisania. Tak mniej więcej wygląd-, wygląda cała wiadomość. Oczywiście to jest wiadomość krótka, bo wysyłana jako notatka do zaproszenia, dokładniej do połączenia. Niektóre osoby niestety nie mają możliwości wysłania wiadomości. Szymon Negasz na przykład miał, no to dla Szymona napisałem dłuższą wiadomość, ale to jest taka bardzo krótka, która ma trzysta znaków. Jest tutaj cześć, y, krótkie połączenie, później coś za co pochwalam, dalej wprowadzenie do pytania, bardziej w sumie zapytanie o pytanie, czy mogę zapytać, następnie jest wprowadzenie do pytania i samo pytanie, a na koniec podpis. Tu mam jeszcze parę osób, do których też chcę napisać, między innymi Adrian Gorzycki, Marcin Osman, Kamil Kozieł. Jestem już po siłowni, minęło trochę czasu. Był też live Heyedu.
Nawet nie tylko HeyEdu, po prostu dla społeczności, między innymi Akademia HeyEdu, AdWords, z tego też co kojarzę, odnośnie Omnibus, czyli tego, tej dyrektywy całej, która została narzucona na e-commerce w Polsce i chyba nie tylko w Polsce, o ile rozum-, zrozumiałem. Pokażę teraz, jak wygląda ta tabelka, o której wspominałem wczoraj, z narzędziami przydatnymi. Będę ją systematycznie rozbudowywał, dodawał nowe narzędzia, jakieś zbiory narzędzi i tak dalej. I te narzędzia będę też udostępniał po kolei, może nie po kolei, ale po prostu pojedynczo w, na Instagramie swoim, Sozon K K. Tabelka na tę chwilę prezentuje się w ten sposób. Są tu dwa zbiory narzędzi. Jedne z A I, drugie ogólnie grafika i inne zbiory, a tutaj kilka fajnych przykładów narzędzi. Między innymi jest tutaj gdzieś o Poetto, czyli narzędzie do tworzenia grafik z wpisów na LinkedInie bądź na Twitterze. Prezentuje się to mniej więcej w ten sposób. Można sobie zrobić fajną grafikę. Ja to akurat udostępniam na Instagramie. Tutaj Mirek Burnejko świetnie opisuje, że nawet młode osoby potrafią fajnie pracować. Poza tym mniej więcej przeleciałem sobie też kurs o biznesie oparty o społeczność Mirka Burnejki. Można zobaczyć go na AdWords, jeżeli ktoś ma tokeny. Generalnie polecam, naprawdę mega otwiera głowę. Bardzo mi to pomogło, zobaczyłem, czym jest grywalizacja, jak to wykorzystywać i tak dalej, i tak dalej. A dlaczego przerabiam go jeszcze raz? Jutro o dwunastej mam spotkanie o właśnie tworzeniu społeczności. Jest to jedna z trzech osób, dla której prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem stworzę społeczność. Czyli mam nadzieję, że zdecyd- osoba zdecyduje się na Discord. Prawdopodobnie wdrożę też maile, ale maile wdrożę albo teraz, albo później. Dowiem się wszystkiego jutro i rozpiszę też mniej więcej taki wstępny plan i później ten plan będę rozbudowywał. Co robić teraz, co robić później, jeżeli chodzi właśnie o te elementy grywalizacji. Ale więcej powiem Ci jutro po spotkaniu. A na dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze. Cześć.